Dzisiaj na tapecie, jak widać, Kalwaria Pacławska. Tam z Arłamowa z, te, z tego szczytu zjeżdżałem i wspinaczka pod jeden z najcięższych tych podjazdów w rejonie. Kierunek wiatru widać. Pod górkę miałem pod wiatr. No i tak remontują. Więc co to dzisiaj? To widać. czterysta pięć poziom, szesnaście procent maksymalne nachylenie na tym podjeździe. siedemdziesiąt i osiem dziesiątych kilometra i tysiąc sto piętnaście przewyższenie. No ładnie. Ale wieje. Ojej, ojej. Powrót będzie ciężki.